A o tym się mówi jeszcze jeden temat. Przed nami bowiem pierwsza edycja Kongresu Biznes Odpowiedzialny Społecznie, który odbędzie się 7 lutego w Centrum Nauki Kopernik w Warszawie. A ze mną w studiu gość Anna Węgrzynowicz, dyrektor do spraw organizacyjnych, rzecznik prasowy Polskiej Organizacji Pracodawców Osób Niepełnosprawnych. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Jutro kongres. A jak w praktyce dziś wygląda zatrudnianie osób z niepełnosprawnościami?
Dokładnie jutro mamy pierwszą edycję Kongresu Biznes Odpowiedzialny Społecznie, który organizuje właśnie Polska Organizacja Pracodawców Osób Niepełnosprawnych. Gdybym otrzymała to pytanie 26 lat temu, gdy powstała Polska Organizacja Pracodawców Osób Niepełnosprawnych, zupełnie bym inaczej odpowiedziała na to pytanie, bo to aż 26 lat działań i zmian. Teraz pracodawcy są otwarci na zatrudnianie osób z niepełnosprawnościami. Kiedyś było zupełnie inaczej, ale właśnie ci pracodawcy i nasza organizacja była swoistym takim pionierem właśnie odpowiedzialności społecznej. To takie długofalowe działania strategiczne właśnie dotyczące zatrudniania i mówienia o tym licznych kampanii spowodowało właśnie, że teraz coraz więcej pracodawców i osób jest otwartych na zatrudnianie osób z niepełnosprawnościami. Tak naprawdę dzisiaj rozmawialiśmy o tym, że zakłady pracy chronionej, które zatrudniały duży wskaźnik osób z niepełnosprawnościami, to właśnie tacy pionierzy CSR-u. Ten kongres ma pokazać, że CSR to jest działanie strategiczne, długofalowe. My często pracodawcy są przyzwyczajeni właśnie do takich działań ad hoc, czyli musimy pomagać, bo na przykład mamy wojnę w Ukrainie, to wszyscy się spinamy, robimy różnego typu działania typu finansowe, zatrudniamy cudzoziemców i to jest super. Natomiast tak naprawdę tylko właśnie długofalowe, strategiczne działania przynoszą takie długofalowe korzyści.
Właśnie te korzyści dla biznesu, dla tych, którzy zatrudniają osoby z niepełnosprawnościami. Jakie są? Jak to wygląda? Zresztą to jest też jedno z haseł tego kongresu, tak? Zatrudniam, bo warto, pracuję, bo warto. Porozmawiajmy o zatrudnieniu osób z niepełnosprawnością.
Tak, na pewno jako organizacja pracodawców, którzy zatrudniają osoby z niepełnosprawnością, wychodzimy od naszych korzeni, czyli od zatrudniania. Dzielimy zawsze na te korzyści finansowe, czyli na przykład dofinansowania do wynagrodzeń pracowników z niepełnosprawnościami oraz pozafinansowe, czyli na przykład wizerunek pracodawcy wrażliwego społecznie. Ten wizerunek promujemy już od 18 lat poprzez organizację kampanii społecznej Lodołamacze, która właśnie wyróżnia takich pracodawców.
Ja myślę, że tak naprawdę pracodawca, który już zatrudnił osobę niepełnosprawną u siebie w firmie, będzie zatrudniał kolejne osoby. Najgorzej jest przekonać tych nieprzekonanych, czyli tych, co jeszcze nie zetknęli się właśnie z zatrudnianiem osób z niepełnosprawnościami.
No bo to nieznane, to zawsze jest jakieś wyzwanie również dla pracodawcy pewnie, prawda?
Dokładnie tak. Kiedyś te przepisy związane z zatrudnianiem były naprawdę bardzo skomplikowane i też pracodawcy bali się właśnie tych przepisów, tych zawiłości prawnych, tych takich zmian ciągłych, ale też bali się właśnie wprowadzić, kolokwialnie mówiąc, do firmy pracownika z niepełnosprawnością, jak zareagują inni współpracownicy. Teraz jesteśmy już właśnie otwarci na tą różnorodność i myślę, że po prostu te lata pracy i właśnie takiej systematycznej spowodowały tyle zmian, ale dla mnie największą barierą to jest ta bariera w głowie. Myślę, że wszystkie inne gdzieś tam są do przepracowania, zrobienia, natomiast musimy łamać te bariery w głowie i często też firmy się boją zatrudniać osoby z niepełnosprawnością, bo myślą, że to są pracownicy mniej wydajni, którzy nie będą przychodzili do pracy, a to jest tak naprawdę stereotyp.
Mhm. A jeżeli chodzi o sytuację osób niepełnosprawnych na rynku pracy, jak wygląda w tym momencie?
Jest dużo ofert pracy, natomiast my ubolewamy nad pułapką rentową i tutaj optujemy, żeby tej pułapki rentowej nie było, ze względu na to, że pracodawca może zatrudnić osobę z niepełnosprawnością, ona może iść do pracy, ale nie robi tego właśnie ze względu na stratę świadczeń w postaci renty. Gdyby tej pułapki nie było, bardzo dużo osób niepełnosprawnych na pewno znalazłoby pracę i myślę, że to jest taki niewykorzystany potencjał.
Zatem życzymy, aby kongres się udał i żebyśmy faktycznie byli takim nowoczesnym społeczeństwem otwartym na współpracę po prostu, na obcowanie z osobami z niepełnosprawnościami. Bardzo dziękuję za wizytę w naszym studiu.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję.